Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kawal, a ze mną jest...
Segrev!
I gramy w...
Don't Starve Together.
Więc mam nadzieję, że seria wam się spodoba.
Zostawcie łapkę i suba. A my przechodzimy do gameplaya.
I zaczynamy. Jak widzicie, ja gram na padzie, Igor gra na klawiaturze, Segrev.
Uff. Hmm. Nie wiem.
No więc chyba zbieramy na razie podstawowe surowce, nie?
No, najpierw zbierzemy coś. Później zaczniemy coś robić.
W ogóle fajne są te krzaki borówek, co dodali, nie? Te takie, co się w nie uderza zamiast ten.
No. Ja zbieram trawę. I patyki.
Też <laughs> zbieram trawę i patyki.
Hmm, taka podstawa chyba.
Ja. Dużo królików wszędzie jest, to lubię.
No, to będzie akurat spoko. Mam flinta. <gasps> Indyk!
<laughs> Chciałbyś.
No, i tak go nie złapiemy teraz.
<laughs> Chciałbyś go złapać.
Chętnie.
<laughs> No.
Trzeba wymyślić na niego jakiś plan.
Najłatwiej jest go zabić, jak zaczyna wpieprzać borówki z krzaka.
No jak na razie taka okazja nam się chyba nie przydarzy.
Mm-mm.
No słyszę non stop tego Indora gdzieś tu łazi.
W ogóle ciekawe, bo mm, jak grałem w Don't Starve'a teraz ostatnio, nie?
No.
To nie widziałem żadnych innych borówek niż te, co się uderza, więc...
Hm.
Znaczy nie wiem, czy to jakby, wiesz, jest... Yy... jakaś, wiesz, alternatywa do normalnych borówek na niektórych światach, czy co, ale...
No, no właśnie ciekawe, ciekawe. Nie powiem, że nie.
Dobra, mam już trzydzieści, mam już trzydzieści trawy, jeśli się nie mylę. trzydzieści albo czterdzieści, to był tak, czterdzieści.
No to ja mam piętnaście. Patyków mam osiem.
Jak coś, spotykamy się przy portalu, przy, na tym.
No spoko.
Przy końcu dnia.
Jak coś tutaj jest dużo królików, więc można robić pułapki bardzo.
No. Na pewno będzie trzeba ich dużo robić.
Co ja? Znalazłem chyba biom kamienny, tam widzę na górze. Nie. To jest miniaturowy biom kamienny. <laughs> Wygląda jak X taki.
<laughs> To fajny.
Wygląda jak, wiesz, oznaczony skarb taki piracki trochę. <laughs>
A, to ciekawie.
Jakby miał wydłużone boki, to by wyglądał całkowicie jak.
Dobra, pozbieram trzydzieści trawy. I później będę tylko... A teraz będę same patyki zbierał. Uff. Dobra.
Na razie nie widzę tutaj żadnych problemów w tym świecie, żadnych pająków. Na razie.
No.
Okej, zaczyna się półmrok.
No.
Znalazłem ten y, lasek z tymi drzewkami, co rzucają te kasztany, które można jeść.
O, przyda się.
Chwila, muszę przyciszyć lekko grę. Nie, jest przyciszona na maksa, więc
U mnie raczej będzie dobrze.
też mi się wydaje. Więc jeśli się nie mylę, to dzień w Don't Starve trwa około sześciu minut, więc tak dwa trzy dni będziecie mieli na odcinek.
No. Bo więcej nie widzimy tak trochę sensu, żeby wam wrzucać po tak cztery pięć dni naraz.
Tak.
Zobaczymy, ile wytrzymamy. No, raz.
Zawsze można zrobić sezon drugi. <laughs> No chyba że sezon pierwszy będzie miał tam, nie wiem, jeden odcinek, to wtedy no.
No. No wiadomo. Ja ogólnie w ogóle pobiegłem na dół jak coś, jakbyś chciał wiedzieć.
Ja biegnę w lewą stronę. <clears throat> Więc znalazłem świnię.
O, znalazłem portal. Znalazłem portal tutaj.
Coś. Szopy. Nie, dobra, ja się nie napierdalam z szopami.
O, mam zielone grzyby. I znalazłem gigantyczny las. Bardzo duży w sumie. Aż trochę strach tu chodzić.
No. <clears throat> Troszeczkę.
Dobra, chyba trzeba się już zbierać pod portal.
No.
O, już końcówka zostaje dnia.
To znaczy ja zrobię pochodnie i po prostu przez pierwszy dzień przebiegnę. No. Kurwa, kocham cię, gro.
Co tam masz?
<laughs> Tylko proszę nie zabij mnie teraz z ciemności. <laughs>
Co tam dostałeś?
To ja, ja przebiegnę przez ten... Yy, pochodnie. Po prostu wezmę, zrobię i ten.
Dobra.
Bo nie znalazłem żadnego flinta, dlatego no. Muszę sobie jakoś radzić.
Dobra. Też te pochodnie póki co zrobię. Dobra.
O, już się zaczyna, dobra.
Equip. No. Mm, dobra.
Zielone grzyby wszędzie rosną.
Mam pięć flinta, więc nawet spoko.
Jakbyś mógł mi dać dwa, to bym był wdzięczny.
Dobra.
Przy okazji pozbieram więcej tego flinta, bo wiesz, będę kamieniem kopał.
No, a ja coś tu słyszałem i mi się nie podobał ten dźwięk.
Ja biegnę do portalu, tylko mam nadzieję, że pochodnia wystarczy. Powinna wystarczyć na jeden dzień.
No, trzydzieści procent jeszcze mamy. A dzień się zaraz... Noc się zaraz skończy. Dobra, ja stoję przy por- portalu.
Tak. Czekaj, żebym się nie zgubił, tam jest portal.
O, dobra.
No i dobra.
Dobra, to ja sobie zrobię kill off.
Dobra.
Pozwolisz?
Właśnie też chciałem zrobić kilo, żeby wiesz.
Dobra, i resztę flintów ci zostawiam przy portalu.
Wait, where are you? Tutaj.
Tu, tu masz flinty trzy jeszcze. O, no nie wierzę, ten Chestera dostał.
Dobra, dzięki. <laughs>
Gdzie miałeś ten biom kamienny? Ten mały taki.
No właśnie tam nie było żadnych kamieni. Chodź. Na dół.
O, dobra, tutaj mam jakiegoś kamienia. Mm.
Okej.
Nitro. Dobra, tu są jakieś kamienie, to porozwalam od razu.
I od razu flincik z każdego tego kamienia i elo.
No.
Bawoły! <laughs>
Tylko nie próbuj ich bić, bo wiesz jak to się skończy.
Wszystko tak blisko portalu.
No. O.
Aż to może być potem problem, jak zaczną migrować, kurwa, i wiesz.
No.
Będą w tym wkurwionym stanie.
Wiesz, później, później zacznie się migracja, przychodzą koło naszej bazy, bazy nie ma. <laughs> To będzie chyba najgorsze.
No. Wiesz, dostają tego stanu, jak ja to nazywam, bólu dupy.
<laughs> W sumie... Dobrze powiedziane.
No bo im się dupsko robi czerwone, no to...
Dobra.
Tylko że najgorsze jest to, jak śpią, to zawsze są ustawieni przodem, automatycznie nie widzisz, czy są, czy nie. W tym stanie, więc no. Dlatego jak idziesz je golić na przykład, żeby czapki, z- yy, wiesz, zrobić z nich futra, czapkę,
No.
to zawsze warto jest się zabezpieczyć, czy na pewno nie są, wiesz.
W tym stanie.
Mhm. Więc rano musisz tam pójść i dopiero wtedy sprawdzić.
O kur... No fajnie. Ropucha mamy blisko tego.
To robimy domek przy portalu gdzieś, bo tak nie widzę większych, nie widzę większych przeciwwskazań.
No, będzie się opłacało. Będzie się opłacało.
Wszędzie są drogi jeszcze do tego.
No.
Więc idealne, szybkie, wiesz, dojście do bazy i...
Pszczoły. Gniazdo pszczół. Dobra, co my tu mamy?
Dobra, więc mam już kamienie. Więc teraz muszę drewno wyciąć troszkę.
No wiesz, ja tam mam siekierę. Tylko nie wiem, czy teraz wycinać, czy później.
Znaczy ja zrobię już nam, wiesz, duże, du-, duże ognisko.
Dobra, ja może tą lepiej siekierą nie tnę. To później będzie problem.
A tom, tom, no, no, no.
No.
A w ogóle bubr ci nie wzrasta nawet jak ten? Jak kroisz normalną?
Nie wiem, powiem ci, nie wiem, nie pamiętam. O, jak coś to zjem trochę drewna. I będzie okej.
No wiesz, nasze postacie coś jedzą, nie? Moja je girsy, te zębatki.
No. Moje drzewo.
Twoja drewno.
<laughs>
Tylko że moje zębatki nie są odnawialne, twoje są. Wystarczy, że posadzisz. Znalazłem zębatki. Nie.
Tak, chciałbyś.
Co to kurwa jest?
Chciałbyś zębakę. Ech.
Znalazłem pomniki z tego, z marbla.
Co? Dobra.
Mm, pomniki z tego, z... Nie pamiętam już. Nie pamiętam tłumaczenia teraz.
Nie, przypomnij się później. O kurna.
Dobra. To ja już powoli wracam.
E, nie wiem, co to jest za biom.
A jaki biom znalazłeś?
Wet Nettle. O kurna. Jakieś takie pałki wodne tu mam, jest taki strasznie ciemny i coś, coś tu jest. To jest pewne. Uhu, hu, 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 dobra, do tego się nie zbliżamy.
Co, znalazłeś ten mackowy biom, nie?
Ta. Na szczęście dróżka przez niego idzie. Albo na, na, na nieszczęście. E, komary.
<laughs> No, tego, do tego lepiej nie podchodź.
Domyślam się. Boże święty, jaki ten biom długi.
Dobra, ja biegnę...
O!
Ja biegnę do portalu.
O kurna, panie, wetmerny. To jest chyba ten. Ryboludzi, ryboświnie jakieś.
M- Jezus, mermy, kurwa.
No i to dos-, dosyć...
Ale mamy świnię w, w drugą stronę zaraz, więc no.
Ale to jest daleko od portalu, to na luzie. Kurna, ale ten biom jest... Ja pierdzielę. Ej, Kacper.
No.
Bo ten biom to jest trochę taki, no du-, duży, nie ukrywajmy.
Dobra, zrobię na razie normalne ognisko, bo potrzebuję teraz.
Ej, macki się wkurzyły na pająki.
No. Jak coś w ogóle, yy, zrób sobie tam ognisko czy coś, bo się kończy dzień już.
Uuu, u, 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 u. Zostaw mnie! Zostaw mnie! No to fajnie. Ledwie żyję.
Co, macka?
No. Nagle mi wyleciała. Jestem ledwie żywy. Dobra. Whip. Campfire.
Żeby ci wystarczyło pochodni.
Dobra, już. Już, już co zrobiłem, już co zrobiłem ognisko.
Endothermic Fire.
Ja pierdzielę. Ty, no powiem ci, mamy problem. Mam siedemnaście życia.
To się wyklepie.
<laughs> No nie wiem, czy tak szybko.
Po prostu w walkę się nie wydawaj.
No, no macka mi wleciała jedna.
Mi się zaraz borówki zepsują. Eee, tak.
Ja jeszcze mam takie średnie. Znaczy w dobrym stanie, ale już jedna, trze- jedna czwarta paska zeszła. Więc tak sobie.
Dobra, to już zaczynam biec, bo już się zrobi ranek. Jej.
Dobra, ja stąd spadam.
To wracaj do portalu, bo ja zacznę robić bazę już.
O kurna. Nie!
Oprócz tego, że nie mam złota.
Nie! Zostaw tam mnie! Ja pierdzielę.
Dobra, spieprzaj, panie.
Ty... Ty prawie mermesy mnie dopadły.
No, mermy są agresywne.
No, ale macka tam ich bije. <laughs>
Dobrze.
Spadam z tego biomu. Kurna.
Dobra, stawię tutaj.
Nie wiem, ile ja miałem życia, ale teraz mam tak mało.
Mm, piękne ognisko. Potrzebuję złota.
Nie mam.
Siema.
<laughs> Cześć.
Byłeś na dole?
Eee, tu po lewo.
Dobra.
Nie wiem, ten biom jest tak kurna obszerny, że daj spokój.
To, co?
<laughs>
To ja pochodziłem trochę góra. Góra lewy. Od portalu. Dokładnie.
Dobra, to ja idę na dół tutaj, zerknę jeszcze.
Jakbyś znalazł jakieś złote te kamienie, to by było miło, bo potrzebujemy.
No dobra, tu jest kra...
Żabki. Siema, żabko. Tam widzę marchewkę, ale nie mam zamiaru po nią iść.
O, trochę dni zejdzie, zanim się wyleczę do końca. Ja pierdzielę.
No trochę.
Mam nadzieję, że, że mnie jeszcze kurna nie zaatakuje ten.
Żeby psy gończe ci się nie pojawiły na ryju przy tym, przy piątym dniu.
O, świnka.
Bo to się źle skończy.
Ten. U.
Dobra, Chester, otwieraj mordę. Trzymaj.
Kokon pająków znalazłem kolejny. Portal. No, idziemy dalej. Mroczne kwiaty. Chyba wiem, czym to skutkuje, jakbym to podniósł. Co tu kurna jest? No, to są te drzewa. No dobra, spoko.
Jej, więcej flinta. Znalazłem pszczoły. Chciałem zrobić ul kiedyś.
No powiem ci, właśnie szukam tych kamieni ze złotem, ale coś nie mogę ich znaleźć.
Też nie mogę.
Znalazłem nat- natomiast strasznie dużo żarcia.
A w ogóle gdzie poszłeś ten? Teraz od portalu?
Mm, e, prawy dolny. Jestem tutaj gdzieś.
Dobra, to ja polecę na górę jeszcze. Czy już pewnie nie zdążymy, ale to...
No, przerąbane to szukanie.
Ważne, że mamy ognisko.
No, najważniejsze.
Ja to już nie ma co się stąd oddalać tak mocno, więc ja tutaj połażę sobie jeszcze po terenach takich okolicznych.
Dobra, ja już zaczynam wracać, bo jestem dosyć daleko.
Wracaj.
Hmm. Po drodze jeszcze trochę flinta pozbieram.
Na pewno się przy...
Eee, rytualny ten znalazłem.
O.
I darmowe drze- drzewo. Ty, łopatę znalazłem. Uuu.
Nice.
Darmowa łopata zawsze dobra. To to wywalmy. Bo to ma siedem procent.
Wiesz, mamy nawóz, możemy poprzekładać jakieś te... Mm, borówek, krzaki.
No. No ja tu mam dużo ich. Bardzo.
Mamy nawóz, bo mamy dużo bawołów na lewo od bazy.
Gorzej jak nas opuszczą stamtąd.
Dobra.
E, Evil Flowery z daleka od nich. Nie chcę zginąć. Tu jest pająk, tu jest pająk, tu jest drugi pająk. O, wkurzył się. Kurna. Zostaw mnie.
Cofaj się.
Dobra, chyba mnie nie zabije. Nie, nie dogoni mnie. Dobra, świnia poszła spać.
Ja zaraz będę musiał kwiatki zbierać, bo trochę już mało sanity mam.
Eee, ja mam jeszcze na spoko poziomie.
Tak, na, na średnim poziomie.
Ja mam na dobrym. Jeszcze. Dobra, ja już jestem prawie przy portalu.
Znaczy ja, ja już halunki widzę, więc...
A.
Lekkie.
Ej, zielone grzyby to były na leczenie życia?
Nie wiem, lepiej nie próbuj.
Nie, no zielone...
Bo nie mam zielonego pojęcia.
Zielone to były te dobre.
Wszystkie były dobre, tylko wszystkie od-, odejmowały jakąś statystykę, a dawali drugą, więc mogą cię zabić nawet.
A, to lepiej nie próbuję. Chyba one były na Sanity.
Smacznego, Chester. Dobra, ja muszę usmażyć.
Wow, mam dwadzieścia trzy życia już. Zarąbiście.
Potrzebujesz żarcia, czy...
Nie, mam sporo.
Bo mam bardzo zgnite te borówki.
<laughs> Dzięki, wiesz. Nie, no...
Znaczy chodzi mi, że ja bym ją usmażył i ten.
Jak chcesz, to możesz dać, bo ja mam dosyć w dobrym stanie borówki.
A, kurwa, gorąco.
U.
A, ha, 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 fuck, fuck, fuck. Nie stać przy ognisku.
Nie za długo.
Dobra, Chester, trzymaj te borówki na razie. Potem będzie nawóz z tego. Jak się zepsuje. Nie te borówki.
Dobra, ja se kłodę zjem.
Dobra, to chyba tutaj zakończymy ten pierwszy odcinek, nie?
No, trzy dni pokazane.
No więc trzy dni pierwsze gry skończone, więc żegnamy się z wami. Na razie.
Bardzo. Na razie.